Jeden w naturze, w osobach troistych, Ojcze i Synu, z Duchem wiekuistym, we trzech osobach nic niepodzielony, bądź pochwalony. We trzech osobach nic niepodzielony, bądź pochwalony. Do Ciebie, Trójco, Przenajświętsza wołam, na pomoc swoją Ciebie kornie wzywam. Dla Twej dobroci pobłogosław wszemu stworzeniu swemu. Dla Twej dobroci pobłogosław wszemu stworzeniu swemu. Pokaż ojcowską, Ojcze, łaskę swoją, Synu w krwi Twojej, oczyść duszę moją. Przyjdź, Duchu Święty, pociesz nas w potrzebie, proszących Ciebie. Przyjdź, Duchu Święty, pociesz nas w potrzebie, proszących Ciebie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Na początku naszej modlitwy wypowiadamy imiona naszego Boga, Ojca, Syna i Ducha.
To znaczy wchodzimy w Jego przestrzeń, zanurzamy się w Jego tajemnicy. Wierzymy w Boga, który jest jeden, ale nie jest sam. Jest wspólnotą. I to On nas zwołuje jako swoją wspólnotę. Tym, co nas oddziela od Boga, tym, co nas oddziela od siebie nawzajem, jest nasz grzech. Dlatego na początku niech każdy z nas stanie w prawdzie, że potrzebujemy Bożego przebaczenia. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, niech nas doprowadzi do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen.
Módlmy się. Dobremu Bogu polecajmy świętej pamięci Czesława Dudę, prosząc dla niego o życie wieczne. Boże Ojcze, Ty zesłałeś na ten świat Twojego Syna, Słowo Prawdy i Ducha Uświęciciela, aby objawić ludziom tajemnicę Bożego życia. Spraw, abyśmy, wyznając prawdziwą wiarę, uznawali wieczną chwałę Trójcy i uwielbiali jedność osób Bożych w potędze ich działania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który sobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Księga Przysłów należy do ksiąg mądrościowych Starego Testamentu. Księga powstawała przez pokolenia jako zbiór mądrości, którymi naród Izraela miał się kierować. Ostateczny swój zarys księga zyskała w czasie niewoli babilońskiej. Oto Izraelici, będąc zanurzeni w świecie pogańskim, filozofii pogańskiej, religii pogańskiej, nie chcieli zatracić swojej tożsamości. Wtedy zostaje ta księga ostatecznie spisana, aby Izraelici wiedzieli, czym mają się w życiu kierować, jaką mądrością, jakimi wskazówkami. Fragment, który za chwilę usłyszymy, to hymn pochwalny na cześć mądrości. Jest to personifikacja mądrości. Można powiedzieć, jest to pewna intuicja, której Stary Testament jeszcze nie rozumie, ale już o niej opowiada. Że Bóg nie jest sam. Że w Bogu jest życie. Że w Bogu jest jakiś dialog, jest jakaś rozmowa. Że Bóg nie jest samotnością, ale że jest wspólnotą. Posłuchajmy.
Czytanie z Księgi Przysłów. Tak mówi mądrość Boża. Pan mnie zrodził jako początek swej mocy, przed dziełami swymi od pradawna. Od wieków zostałam ustanowiona, od początku przed pradziejami ziemi. Przed oceanem zostałam zrodzona, przed źródłami pełnymi wód. Zanim góry zostały założone, przed pagórkami zostałam zrodzona. Nim glebę i pola uczynił, przed pierwszymi skibami roli. Gdy niebo umacniał, z nim byłam, gdy kreślił sklepienie nad bezmiarem wód. Gdy w górze utwierdzał obłoki, gdy źródła wielkiej otchłani umacniał, gdy morzu ustawiał granice, by wody z brzegów nie wystąpiły, gdy ustalił fundamenty ziemi.
I byłam przy nim mistrzynią, rozkoszą jego dzień po dniu, cały czas igrając przed nim. Igrając na okręgu ziemi, radowałam się przy synach ludzkich. Oto Słowo Boże.
Jak jest przedziwne imię Twoje, Panie.
Jak jest przedziwne imię Twoje, Panie.
Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło palców Twoich, na księżyc i gwiazdy, które Ty utwierdziłeś. Czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Czym syn człowieczy, że troszczysz się o niego?
Jak jest przedziwne imię Twoje, Panie.
Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów, uwieńczyłeś go czcią i chwałą. Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich. Wszystko złożyłeś pod jego stopy.
Jak jest przedziwne imię Twoje, Panie.
Owce i bydło wszelakie i dzikie zwierzęta, ptaki niebieskie i ryby morskie, wszystko, co szlaki mórz przemierza. Jak jest przedziwne imię Twoje, Panie.
W roku 58 przez 3 miesiące Paweł znajduje się w Koryncie. Przygotowuje swoją kolejną podróż misyjną, tym razem do Hiszpanii, ale kołem zamachowym tej podróży ma być Rzym.
Dyktuje tekst, który my znamy jako list do Rzymian niejakiemu Tercjuszowi. List do stolicy ówczesnego antycznego świata zawozi diakonisa Febe. Fragment, który za chwilę usłyszymy, pokazuje, skąd chrześcijanie, którzy doświadczają wówczas prześladowań, trudności, mają brać siłę. Z nadziei. Z nadziei, która jest siłą pochodzącą od Boga i która zawieść nie może. Bo nadzieja jest osobą. To sam Bóg jest moją i Twoją nadzieją. Posłuchajmy świętego Pawła.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, dostąpiwszy usprawiedliwienia dzięki wierze, zachowajmy pokój z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dzięki Niemu uzyskaliśmy na podstawie wiary dostęp do tej łaski, w której trwamy i chlubimy się nadzieją chwały Bożej. Ale nie tylko tym, lecz chlubimy się także z ucisków, wiedząc, że ucisk wyrabia wytrwałość, a wytrwałość wypróbowaną cnotę. Wypróbowana zaś cnota nadzieję. A nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Oto Słowo Boże.
Alleluja, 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 alleluja. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, Bogu, który jest i który był, i który przychodzi. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie.
Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza liturgia zaprasza nas do kontemplacji tajemnicy Boga. Tego, że wierzymy w jednego Boga, Boga Ojca, Boga Syna, Boga Ducha. Ktoś mógłby powiedzieć, nieźle to skomplikował jakiś teolog siedzący przy biurku. Tylko nic bardziej mylnego, ponieważ ta prawda nie została wymyślona przez człowieka. Została objawiona, dana nam, opowiedziana w wydarzeniu Jezusa Chrystusa. To On opowiedział o Bogu, który jest wspólnotą, który nie jest samotnym monarchą, ale jest wspólnotą trzech. Bogu, który jest jeden, ale nie jest sam. Problem polega na tym, że nasze słowa, nasze pojęcia, nasze definicje nie są w stanie opowiedzieć o tym Bogu. Nie należy również traktować tej tajemnicy jak zagadki, którą przy większym czy mniejszym wysiłku i większej ilości danych informacji moglibyśmy rozwiązać. To nie jest logiczna łamigłówka. Bóg jest tajemnicą. Ale to, że jest tajemnicą, wcale nie oznacza, że nie może być bliski. Paradoksalnie może być bardzo bliski. To jest trochę tak jak człowiek, który stoi nad brzegiem oceanu. Swoim wzrokiem nie może objąć całego akwenu. Swoimi ramionami nie może objąć całego oceanu. Ale może w nim zanurkować, zanurzyć się w błękitnej toni, poczuć chłodną wodę, słoną falę. I do tego jesteśmy my zaproszeni. Jako stworzenia nie jesteśmy w stanie pojąć Boga, ale jesteśmy zaproszeni do tego życia, które dzieje się w Bogu. A w Bogu się niesamowicie dużo dzieje. Pamiętam wykład jednego z moich profesorów z seminarium świętej pamięci, profesora Warzeszaka, który często nam mówił, próbując nam wytłumaczyć, co to jest Trójca Święta. Chłopaki, to znaczy, że w Bogu życie aż kipi. Tam dzieje się nieustanne dawanie i przyjmowanie, obdarowywanie się sobą. Ojciec całkowicie daje się synowi, syn całkowicie daje się ojcu i to wszystko dzieje się w Duchu Świętym.
Z tą tajemnicą jest trochę tak, że możesz podejść do źródła i się napić, zaczerpnąć wody, zaspokoić pragnienie, ale nie możesz wypić źródła. Bóg jest źródłem, które nieustannie bije, daje siebie. Ktoś mógłby powiedzieć, no dobrze, ale ta prawda, tajemnica o Bogu, który jest jeden, ale w trzech osobach, co by nie mówić, jest jakaś abstrakcyjna. Daleko od naszej codzienności. Nic bardziej mylnego. Prawda o Bogu, który jest wspólnotą, ma bardzo przemożny wpływ na koncepcję, pewną wizję, kim jest człowiek. Że człowiek został stworzony do wspólnoty, do bycia dla, bycia z. Dzisiejszy świat, w którym żyjemy, nieustannie próbuje przekonywać młodych i nie tylko, że człowiek w pełni jest sobą dojrzały wtedy, kiedy jest samowystarczalny. Kiedy nikogo już nie potrzebuje. Jesteś w stanie zaspokoić wszystkie swoje potrzeby. Dzisiejszy świat bardzo promuje indywidualizm. I świat jest pełny indywidualistów, a jednocześnie jest pełny smutnych osób, pełnych depresji, z poczuciem bezsensu. Można powiedzieć, że w genomie, w DNA, w każdym z nas jest wewnętrzny ślad Trójcy, że zostaliśmy stworzeni na obraz Boga, na obraz wspólnoty. I człowiek nie może w pełni zrealizować siebie, nie będąc we wspólnocie. Przyznam, że jako ksiądz wiele razy w swoim życiu miałem tą okazję, że uczestniczyłem w czyjejś śmierci. Za każdym razem było to doświadczenie bardzo graniczne, wyjątkowe, niepowtarzalne. Ale jednocześnie przyznam, że będąc wielokrotnie przy czyjejś śmierci, nigdy nie spotkałem się, żeby ktoś mówił: podajcie mój doktorat, chcę jeszcze raz na niego popatrzeć. Nie spotkałem się nigdy, żeby ktoś powiedział: podajcie mój akt własności mojego domu, mojej ziemi, że odniosłem w życiu sukces. Podajcie mój certyfikat MBA, podajcie moją kartę platynową, bo jestem bogaty. Nigdy z czymś takim się nie spotkałem. Ale wielokrotnie w swoim życiu spotkałem się w takiej sytuacji, jak ktoś mówił: niech moja żona poda mi dłoń. Chcę poczuć ciepło jej ręki. Chcę usłyszeć śmiech moich wnuków. Jesteście tu obok mnie?
Człowiek jest sobą nie przez to, co posiada, lecz przez to, kim jest dla innych. Matka staje się sobą, to znaczy matką w relacji do dziecka. Mąż staje się sobą, to znaczy mężem w relacji do żony. Dziecko staje się sobą w relacji do rodziców. Tak naprawdę cały świat stworzony, wszystko co istnieje, ma w sobie ślad obecności Trójcy Świętej. Począwszy od przestrzeni międzygalaktycznych, gwiazd, planet, do cząsteczek elementarnych, atomów, elektronów, komórek. Wszystko żyje, istnieje w związkach, w relacjach, w zależnościach. Tak naprawdę budulcem świata, w którym żyjemy, nie jest materia, którą możemy uchwycić w rękę, ale relacja. To, kim jesteś, to nie stanowi tego, co posiadasz, ale tym, kim jesteś dla innych, dla kogo żyjesz. I ostatecznym dowodem na to, że jesteśmy stworzeni przez wspólnotę, jest ta głęboka tęsknota, w którym jest w każdym z nas. Tęsknota za miłością i wspólnotą, za chęcią kochania i byciem kochanym. Pamiętam wiele lat temu, kiedy czytałem o dwóch bliźniaczkach, które urodziły się 15 tygodni za wcześnie. Pierwsza ważyła niecałe 900 gram, druga 700. Pierwsza umieszczona w inkubatorze stopniowo rosła, nabierała siły. Druga każdego dnia walczyła o życie, o każdy oddech. Pęcherzyki płucne były źle wykształcone. Każdego dnia walczyła i każdego dnia słabła. Pojawiła się arytmia serca, oddech stawał się coraz płytszy, a dziewczynka zaczęła sinieć. W pewnym momencie po kilku dniach lekarze, już nie mogąc bardziej podkręcać tlenu w inkubatorze, powiedzieli do rodziców: już nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Możemy się tylko pożegnać z waszą młodszą córeczką. I wtedy najstarsza położna zrobiła coś, czym złamała wszystkie przepisy szpitalne, wszystkie procedury. Wzięła starszą siostrzyczkę o kilka minut i położyła do inkubatora do siostrzyczki umierającej. I zdarzył się cud. Siostrzyczki wtuliły się w siebie tak, jak to robiły w łonie mamy. Objęły się, poczuły swoją bliskość.
Arytmia ustała, oddech się wyrównał. A świat obiegło zdjęcie, które możecie znaleźć w internecie, jak starsza o kilka minut siostrzyczka obejmuje młodszą swoim malutkim ramieniem. Człowiek może być szczęśliwy tylko wtedy, kiedy żyje dla. Im bardziej skupiamy się na sobie, na swoim sukcesie, na swojej karierze, na swoich potrzebach, tym bardziej jesteśmy nieszczęśliwi. Jesteśmy stworzeni na obraz Boga, to znaczy na obraz wspólnoty trzech. I nie możemy w pełni stawać się sobą, nie dając siebie w darze. Dzisiejsza Ewangelia mówi, że Ojciec wszystko przekazał Synowi. To jest tak, że kiedy Ojciec ogołocił się ze wszystkiego, całe swoje jestestwo, całe swoje życie przekazał w darze Synowi, Syn, widząc takiego Ojca, taki dar Ojca, zachwycił się i nie mógł nic innego uczynić, jak tylko uczynić dar ze swojego życia. I to dzieje się na Eucharystii. I po to tu my jesteśmy. Żeby zobaczyć takiego Boga, który staje się darem, który siebie rozdaje, który staje się chlebem, chce ciebie i mnie nakarmić. Abyśmy nie byli skupieni na swoim indywidualizmie, na swoim sukcesie, swojej karierze, swoich osiągnięciach, ale żebyśmy poszukali w tych wszystkich relacji, których inni nas potrzebują. Dzisiaj może w sposób szczególny pomódlmy się o te relacje, które gdzieś w naszym życiu kuleją. O te relacje, które może gdzieś są trudne, aby Pan Bóg w te relacje wszedł, uleczył. Oto wielka tajemnica, że każdy z nas jest zaproszony do wielkiej przygody, jaką jest wspólnota. Bo człowiek nie jest stworzony, aby być samemu. I o to się módlmy. Amen.